Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Bajtek w kolejnym odcinku Polowań z Bajtkiem. Tym razem nie będzie to beta na gąsienicach, a polowania z Bajtkiem. Myślę, że część z was tęskniła się za samolocikami tak samo jak ja. Ale nie martwcie się, czołgi również będą, nie zginą na kanale, będą cały, cały czas pokazywane. Wracając do Iła dwójki. Jest to no, temat dzisiejszego odcinka, jest to wręcz samolot legenda, którego przydomki no, yy, budzą różne, różne wrażenia. Słuchajcie, sam zresztą Wehrmacht, czyli wojska niemieckie, nadały mu przydomek Czarna Śmierć. Yy, czy jest to bardziej przydomek Wehrmachtu, czy może jest to bardziej propaganda yy, Z S R R? Tego nie wiemy. Czy Sowieci to użyli? Sowieci to użyli, oj, oni używali tej nazwy bardzo, bardzo często właśnie, bo ona była, wiecie, taka yy, dźwiękolubna, bym nawet nazwał. Po prostu podobała się. Czarna Śmierć. Ale o samej genezie samolotu. I Ł dwa, jak każdy z was wie, jest samolotem szturmowym, a co ja za tym wiąże, był samolotem przeznaczonym do wsparcia piechoty na polu bitwy. Jeżeli jakieś tam czołgi niemieckie, Tygrysy czy Panzerkampfwagen ein zwei drei atakowały yy, właśnie tam w pobliżu Moskwy, czy tam na innych terenach na froncie wschodnim atakowały wojska sowieckie i oni potrzebowali pomocy z powietrza, to tam były wysyłane Iły dwójki. One z racji tego, że miały ogromny, ogromny pancerz, no jeżeli chodzi o samolot, to było ponad siedemset kilogramów pancerza, siedemset kilogramów samego pancerza, także no, było to dość niekonwencjonalne wyjście, bym powiedział. Powodowało, że ten samolot był lubiany, jeżeli chodzi właśnie o wytrzymałość przez pilotów i rzeczywiście niemieccy piloci mieli spory w ogóle problem, żeby czasami z nim sprostać. On pomimo takich bardzo dużych obrażeń potrafił dolecieć do bazy i wylądować, jakoś sobie tam poradzić. Słuchajcie, w ogóle Rosjanie od, przepraszam, konstruktorzy rosyjscy od początku lat trzydziestych próbowali stworzyć właśnie e, samolot wsparcia piechoty, samolot dla wsparcia wojsk lądowych. To była taka e, nowa nazwa o brzmieniu dość ciekawym, z tego względu, że e, już podczas pierwszej wojny światowej zauważyli dowódcy, że przydałby się samolot nie który bombarduje cele, nie który zajmuje się atakowaniem myśliwców, ale taki, który może wspomóc na polu bitwy żołnierzy, który jednocześnie może gdzieś tam, nie wiem, ostrzelać kolumnę czołgów, yy, jakieś stanowisko ogniowe artylerii na przykład załatwić i tym podobne wyjścia. To było właśnie zadanie dla Iła dwójki. Pierwsze projekty, jeżeli chodzi o sam rysunek i sam papier, powstały w trzydziestym ósmym, oczywiście, jak się domyślacie, w Centralnym Biurze Konstrukcyjnym Sergieja, Sergieja Iliuszyna. Jeżeli powiedziałem źle, przepraszam, poprawcie mnie. Jest to konstruktor znany nam wszystkim właśnie z, właśnie z tego, że zbudował on Iła dwójkę, zaprojektował on Iła dwójkę. Między innymi również z tego biura wywodzi się projekt taki jak I Ł cztery, który oczywiście znacie, jest samolot bombowy. Już pokazujemy sobie, żeby nie było. Jest to oczywiście samolot bombowy. I, i mówiąc o samym Ile dwójce, tam jest kilka ciekawych niuansek, bo on właśnie pierwszy lot próbny, prototypowy, odbył w trzydziestym dziewiątym, był to drugiego października. A następnie stanął takiego konkursu na samolot szturmowy, na samolot wsparcia, e, wojsk lądowych, razem z projektem Pawła Suchoja, czyli Su sześć. Również znacie samoloty, bo na przykład Su dwadzieścia dwa służyły, służą nadal w Polsce. E, Su dwadzieścia osiem również chyba służą w Polsce, MiGi, ale my nie o tym. Wróćmy do realiów drugiej wojny światowej. Właśnie ten projekt Iła dwójki wygrał i zdeklasował konkurencję, która no potem nie miała już większego, większej racji bytu. Jak zauważyliście, pierwsza wersja Iła dwójki, którą macie w grze, jest ona oczywiście dostępna na drugiej erze. Uzbrojona jest w dwa działka dwadzieścia trzy milimetry i dwa K M siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetry. Są oczywiście szpitalny karabin, karabin szpitalnego i tam jeszcze była jeden pan, przepraszam, nie pamiętam dokładnej nazwy. Oraz oczywiście spory asortyment, spory arsenał broni do wyboru. Przykładowo osiem rakiet kalibru sto trzydzieści dwa milimetry. Możemy do tego dołożyć bomby. Co chcemy, naprawdę. Uwierzcie mi, że strzały z rakiet na bitwie arkade'owej, zręcznościowej, gdzie macie na bieżąco przeładowanie, potrafi... Taki pro, pro, przykład prosty. Yy, około chyba cztery rakiet niszczy lekki bunkier. Jeżeli tak ciągle tam sobie atakujecie te cele, to spokojnie możecie z tym poradzić. W ogóle I Ł dwa od zawsze budził w tej grze yy, kontrowersje z tego względu, że jest zwrotny. Zawsze był, raz był bardziej zwrotny, raz był mniej zwrotny, ale zawsze był dość zwrotny. Yy, druga cecha, która no, ponoć jest jego legendą, to wytrzymałość. Trzecią cechą jest to, że jest dość dobrze uzbrojony, ale to już jest nie fikcja, a prawda. Iła się bardzo, bardzo przyjemnie prowadzi i zauważcie, że właśnie pierwsza wersja nie ma karabinu, nie ma strzelca tylniego. I tutaj pojawia się pan Józef Stalin, który sam wtrącił swojego noska do projektu i powiedział, że tego strzelca nie ma być, bo wystarczy tylko pilot. Ale niestety no, pan Stalin nie zawsze miał rację. Często miał też głupie decyzje, wręcz absurdalne. I pierwsze w ogóle starcia na wojnie, pierwszy rok na wojnie pokazał, że był to duży błąd, bo właśnie przez to, że nikt z tyłu nie chronił tej dość wolnej maszynki, no obrywała po prostu, był niszczony od tyłu najczęściej, nie miał żadnej obrony tam i właśnie od tyłu zawsze atakowali go niemieccy piloci, chociaż trzeba przyznać, że mieli z tym problem, bo rzeczywiście I Ł dwa był, był naprawdę wytrzymały. Pierwsze egzemplarze I Ł dwa zaczęły trafiać do jednostek w, w maju czterdziestego pierwszego roku. Zobaczcie, że jest to troszkę spory w ogóle rozdział czasowy, prawie rok, jeżeli chodzi o konkurs na samolot szturmowy. Dlaczego? Siergiej dokonywał cały czas pewnych poprawek przy samolocie, między innymi zmieniono jednostkę napędową na taką, która zapewniała o wiele, o wiele lepsze osiągi na niższych wysokościach, do których był właśnie głównie przystosowany I Ł dwa, na tych miał działać. Jednocześnie też wstawiono tutaj płytę pancerną, a także radiostację oraz dodatkowy zbiornik, która pomagała po prostu Iłowi dwójce na dłuższy lot, gdziekolwiek on leciał. Słuchajcie, jeżeli mówimy o dalszym rozwoju, podczas Wielkiej Wojny Ojczyźnianej dowództwo zauważyło bardzo duże straty właśnie przez to, że zrezygnowano z jakiejkolwiek jednostki defensywnej na tyle kadłuba. Nie było żadnego strzelca. Niemcy walczyli tak naprawdę, żeby dać tu prosty przykład. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że mamy Arado. Arado uzbrajamy w jakieś tam działka z przodu, jednocześnie z tyłu nie ma żadnej osłony, jest samolot odrzutowy. I teraz Arado walczy z migami piętnastymi bądź Sabrami. Co się dzieje? Atakują go od tyłu i biorą jak tylko go sobie chcą. To samo działo też się z Iłem, pomimo tej dużej wytrzymałości, no wiadomo, że wszystkiego samolot nie wytrzyma i były dość spore straty z tego mankamentu, dlatego też do końca czterdziestego drugiego wprowadzono stanowisko strzelca tylniego i były to już modele oczywiście I Ł dwa M. Oczywiście nasz latający czołg, nasza czarna śmierć była cały, cały czas rozwijana, a jej właśnie kolejną wersją rozwojową po ulepszeniach i tak dalej, i tak dalej, nowych jednostkach napędowych był znany wszystkim, dostępny e, dokładniej na czwartej erze I Ł dziesięć. Zobaczmy. Przepraszam. Czy nie widać podobieństwa w samolocie? Oczywiście, że widać. Jest on oczywiście zmieniony, mamy troszkę inny profil skrzydła. E, inaczej wygląda, jednakże jest to wersja rozwojowa naszej poczciwej I Ł dwa. E, nie mówiąc już dłużej, przejdźmy sobie może do bitwy. Zobaczmy, na co naszego Iła dwa stać i jak on się spisze, jak ten latający czołg da sobie radę. Hej ludziska, witam was bardzo serdecznie już na bitwie realistycznej, dawniej znaną pod nazwą Bitwa Historyczna. Lecimy sobie oczywiście Iłem dwójką, naszym wspomnianym wcześniej e, samolotem szturmowym, naszym latającym czołgiem żelaznym Gustawem. Zobaczymy, jak nam się sprawdzi w tej bitwie. Widzę troszkę też graczy z dość pokaźnych klanów, między innymi S W, S W, S W, jest to oczywiście jeden klan na Plutonie, więc może być ciężko. Zobaczymy, nam pójdzie. Poprzednia bitwa, której zresztą nie nagrywałem jeszcze, yy, sprawiła, że na swoje konto zaliczyłem trzy zestrzelenia i około ośmiu celów naziemnych, yy, z czego zestrzeliłem Wellingtona i Beauforta, przepraszam, Beauforta.
Oczywiście nie mówiłem Beauforta, to jest oczywiście Beaufort, tak jak dziesięć w skali Beauforta. Tak się ma poprawnie nazwę tego samolociku. Ostatnio dostałem taką pewną uwagę i jak najbardziej się z tą uwagą zgadzam. Eee, także oczywiście my się wzbijemy też na troszkę wysokość nabierzemy. Myślę, że to nam pomoże. Eee, zawsze pamiętajcie, że wysokość to nie tylko pole do ataku, ale też pole do jakiegokolwiek manewru obronnego, bo większość manewrów obronnych polega głównie, głównie, głównie na lekkiej utracie wysokości. Oczywiście każdy manewr obronny wiąże ze sobą jakąś utratę wysokości, dlatego lepiej być na dwóch tysiącach metrów niż na stu, żeby mieć troszkę pola do popisu. Przede wszystkim wzbijamy się pod kątem dwudziestu stopni, jest troszkę za dużo naszego iła, który jest obciążony zresztą bombami, zarówno jak i, jak i rakietami kalibru sto trzydzieści dwa milimetry. Słuchajcie, nasz I U dwa w pierwszych latach wojny był uzbrojony w bomby o magicznej nazwie F A B. F A B, nie F A B, nie mylić z F A B, F A B, tylko F A B przez B na końcu. F A B sto. Jak się domyślacie, oczywiście yy, końcówka sto, ta trzyliterowa fraza, dokładnie cyfry, oznaczają oczywiście tonaż bomby, czyli taka była bomba o masie stu kilogramów. Jeżeli mamy F A B pięćset, to jest bomba o masie pięćset kilogramów i tak dalej, i tak dalej. Pierwszą techniką w ogóle używaną przez radzieckich pilotów było to, że po prostu zrzucali oni z niskiej wysokości, zresztą i tak celność była kiepsiutka, zrzucali z niskiej wysokości bomby na niemieckie czołgi, tak. Wiązało się oczywiście tym, że często bomby odłamkowe zamiast ranić jedynie załogi czołgów i same, sam pancerz w ogóle czołgu, przebijały albo uszkadzały także samoloty, które były w powietrzu. Słuchajcie, spójrzcie na kokpit, troszkę sobie jeszcze oczywiście zbijani, spójrzcie na kokpit naszego samolotu, naszego szturmowca. Oprócz takich znaków propagandowych jak gwiazdy, <laughs> na bodajże to jest radiostacji, nie wiem co to jest, chyba to jest radiostacja, jeżeli kłamię, to mnie poprawcie. Eee, tu mamy też e, również e, takie tej linie, zobaczcie, jakieś takie witrażyki, nie tak można to powiedzieć. Słuchajcie, z tego co się dowiedziałem, jest to, służyło to do e, najechania na horyzont. W tym momencie pilot wiedział, że ma samolot wyprostowany. Okej. I właśnie on tak sobie namierzał po kolei yy, kolejne cele. W większości jakoś służyło to yy, do bombardowania właśnie celów naziemnych. Przepraszam was bardzo, ale nie wiem jak tego używać, także nie pokażę dzisiaj. Jeżeli ktoś wie, to niech opisze pod komentarzem, znaczy przepraszam, pod filmem w komentarzu. Będę bardzo, bardzo wdzięczny z tą wiedzę, którą mogę, no jakby nie patrzeć, wykorzystać w przyszłych filmach. Cały czas na web jedziemy. I teraz tak, yy, krótko o kabinie. Bardzo fajna opcja, zegarek na prawo. To jest bardzo przydatne. Oprócz tego oczywiście prędkościomierz, yy, pokazywanie wychyłu samolotu naszego. Yy, prędkościomierz, wysokościomierz. Yy, tu mamy temperaturę silnika, z tego co pamiętam. Temperaturę do, dokładnie chłodnicy.
Nie chcę skłamać, także nie będę dalej tak zgłębiać się w szczegóły, jeżeli ktoś wie, to niech podpowie. I oczywiście podstawowe jeden dwa oznaczają działka i K M, czyli mogliśmy strzelać albo z tego, albo z tego, w zależności co czoło woleliśmy. Troszkęśmy bardzo odbili na bok, nie szkodzi, polecimy sobie cały czas tędy. Rzuciło nas chyba troszkę wyżej, bo jest jak i dziewięć T, jak i dziewięć K, także chyba to są, z tego co pamiętam, trzecie ery, a my jesteśmy z drugiej ery. Troszkę niesprawiedliwie, ale okej, przeżyjemy jakoś. Mamy dwa dwieście, dwa trzysta, może być, możemy oczywiście się zatrzymać. Teraz tak, tu jest, jak widzicie, przepustnica. O tutaj, w tym momencie. Tak dość śmiesznie zrobiona. A tu są klapy jak najbardziej. Ustawienie bojowe podniesione. Teraz tak, czy klapy na lądowanie gdzieś tutaj włącza? Ustawienie bojowe tutaj na klapach. Start. Lądowanie. Podniesione. Dobra. I tak to właśnie się odbywa. Yy, I tutaj dalszych przyrządów, przepraszam, nie jestem aż takim specjalistą, nie znam. Teraz tak, na prawo Hellcat, na lewo King Cobra, u góry King Cobra. Jest to dość, bym powiedział, <laughs> o kurde, wystające podwozie. Jest to dość nierówny pojedynek z tego względu, że no nie powinien na tych tierach walczyć takie samoloty. Ale okej, no. Rozumiem, że tym bardziej, że to jest klan, to będzie miał jeszcze większy problem. Rozumiem, że tak byłem za dobry w poprzedniej bitwie i postanowił mi tak zarzucić. Trudno się mówi. Wręcz bardzo. My podchodzimy sobie na kolumnę czołgów. Może coś uda nam się ustrzelić. Atakujemy jakiś odważny kolega. King Cobrze. I ja sobie zrobię jakiś tutaj prosty manewr obronny, czyli zakręt w tył. Myślę, że on nie ma aż takiej. I sobie ponownie zakręcimy. On tu robi jakieś hajojo. Jest ich kilku zresztą, atakują tak odważnie, że atakują w kilku. No dobra, no. Ja sobie zrobię jakiś manewr, żeby usiąść na ogonie. Zobaczymy, może się uda. Nie jest już po nim jak najbardziej. Ty, gościu, co ty robisz? Super, zostałem właśnie uszkodzonego przez mojego. Dziękuję bardzo. Że jest zasługa mojego głównie kolegi, który... Och, tak.
Zapomniałem, że to ty z nim walczyłeś. Przepraszam cię bardzo. Sorry, że to on mnie atakował od większości czasu. Od pierwszego wręcz starcia, ale ty byłeś tak dzielny, że musiałeś mnie z dwudziestej potraktować. Bardzo dziękuję. I witam już na kolejnej bitwie. Mam, mam nadzieję, że w tym momencie już mnie nikt z mojej drużyny nie zestrzeli. Postaram się nie bronić <laughs> przed przeciwnikiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie witałem was nad, nad Morzem Czarnym. Postaramy się uderzyć w ten port, co tu jest, zestrzelić kilka czołgów. Co ciekawe, postaram się z kabiny zrzucić bomby. Ciekawe jest, jak mi to wyjdzie, zobaczymy. A potem oczywiście z rakiet uderzymy sobie na barki stacjonujące zaraz właśnie w porcie. Jak nam to wyjdzie? No to przekonajmy się może. Także troszkę obniżę lot. Szkoda, że nie ma chmur na dość niskim pułapie, że jest dość, e, przewie, że tak powiem, przewiewne, przewiewne niebo. Niebo <laughs> przewiewne, w sumie tak nie można powiedzieć. To jest błąd jak najbardziej. E, no, że jest po prostu czyste niebo. Jestem dość widzialny dla większości ludzi, o jak moje boty coś atakują. Moje boty to czyli I U dwa, I U dwa, S U dwa, no i dwa I piętnaście. A, chyba się atakują z botami przeciwnika. No dobra. W każdym razie my atakujemy tej kolumnę czołgów średnich. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Yy, użyjemy jakoś tych linii, zobaczymy, czy jakoś tutaj namierzymy. Może spróbujemy. No zobaczymy, no. Może nam to wyjdzie. Troszkę zmniejszę sobie prędkość. Tam jest Spitfire. No tego raczej nie wykręcę. Nie sądzę. Kolejny Spitfire. Będzie ciężko. Dobra. No super, coś tam zawsze zniszczyłem. I teraz tak, ja idę na te barki stojące, okręty desantowe dokładniej, stojące w porcie. Tu widzę jakieś e, Spitfire'y. Jeżeli któryś odbije na mnie, no to oczywiście wiadomo, że wejdę z nim, w nim, z nim w rachubę i walkę. I tu sobie rzucimy bomby. A ja się już tam idę ze Spitfire'ami porachciać. Czemu by nie? O ile mi nic nie strzeli, a do mnie strzela od tyłu, no to powinno nam się tutaj udać. Jednego mamy, ustrzeliliśmy już. Lecimy dalej na następnego, który, co ciekawe, ucieka. On przed nami zwyczajnie ucieka. A tak się cieszył, tak właśnie piękne te swoje malowanie miał. No dobra. Wbijamy do tej kanionu, do tego wąwozu. Yy, tu się ukryjemy przed ostrzałem oczywiście. W tym momencie jesteśmy dla jednostek nawodnych przeciwnika niedostępni. I gonimy sobie dalej. Teraz tak, zużyłem wszystkie rakiety, zatopiłem yy, dwa okręty desantowe i zniszczyłem bombami dwa yy, jedno, dwie jednostki naziemne. Całkiem powiem szczerze, że nieźle. Naprawdę jestem zadowolony.
Yy, Henry to jest ten gracz. Yy, jeszcze zostało trochę też botów. Super, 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 fajnie. Idziemy Spitfire'a. Spitfire leci w naszą stronę. Może uda nam się go ustrzelić. Na strzale dyfrakcyjnym, czy strzelaniu. Zakręt strzelanie dyfrakcyjne dość fajna sprawa. Oj, nie udało się. A szkoda. Asysta. A była szansa. Trudno się mówi. Trudno się mówi, Bajtuś, nie przejmuj się. Nie wziąłeś poprawki dobrej. Była szansa, ale asysta jest. Okej, wracamy dalej. Yy, teraz tak, nad nami jest yy, P trzydzieści osiem, jest to oczywiście Lightning, każdemu znany. Samolocik yy, do dwukadubowy, co ciekawe, czyli miał oczywiście, jak to powiedzieć, dwa kadłuby, w tak ciekawym ułożeniu. Wiecie, o czym mówię chyba, nie? Yy, I oczywiście fotel pilota był zamontowany po środku. O tym wszystkim jak najbardziej wiecie. Uzbrojenie chyba cztery yy, dwunastki i jedna dwudziestka. Ja się tam oczywiście, ja się tam nie wzbiję w każdym bądź razie, jest to dla mnie za wysoka, za wysoki pułap, zanim tam doleciał, to minęło trochę czasu. Dlatego ja powybijam jakichś tutaj graczy na niższych pułapach, no zobaczymy, no. Gdzieś muszą się podziewać, nie? To na pewno. Został tak, został gościu, to jest yy, o nazwie Mad Dog. Mad Dog jest w Lightningu, zostało jeszcze Thelc J dziewięć pięć dziewięć cztery i jeszcze zostały tutaj... A nie, żaden bot nie został. Zostało tylko dwóch graczy. Dlaczego wiedziałem, że on zaatakuje mnie? Ale nie atakuje, on tak dość dziwnie podchodzi na mnie, to jest co ciekawe. On idzie na tego iła tutaj. Kolega to też manewr, jak widzieliście. Zresztą bardzo mądry, słuchajcie, prosty manewr to jest po prostu, jeżeli przeciwnik na bitwie historycznej idzie na was z góry, to on ma bardzo dużą prędkość i w tym momencie przy niektórych samolocikach blokują się na przykład steryk, jakkolwiek, jest dość trudno operować samolotem i poniekąd gracz, który wyprowadza z nurka zbyt gwałtownie samolot, no po prostu gubi skrzydła, <laughs> najprościej mówiąc. Także najprostszym manewrem obronnym jest po prostu skręt, przyciśnięcie eski, przepraszam, eski, tak, eski i odbicie pod siebie, tak? Jakby taka półpętelka pod siebie. W tym momencie on nie zrobi gwałtownego zwrotu na was, bo nie ma takiej możliwości i ponadto, biorąc pod uwagę to, że gdyby spróbował mocniej was skręcić, to przy nurku urwie mu skrzydło. To jest najprostszy manewr. Jeżeli macie jakiś samolot, który jest wolniejszy, jeżeli możecie sobie pozwolić na, na ten manewr, róbcie go. Nic prostszego naprawdę nie ma. Nie dajcie się tak prosto zastrzelić, no naprawdę.
Jeżeli widzicie, że ktoś na was leci, odczekajcie gdzieś tak, nie wiem, osiemset metrów do kilometra i wtedy, może jeszcze nawet pół, jeżeli macie zwrotny samolocik. Wtedy walcie prosty, prosty, jak najprostszy i najfajniejszy manewr. Dobra, kolega chyba i tak nie ma zamiaru na mnie lecieć, ja lecę w stronę lotniska. O, jest i Hellcat. Ciekawie w każdym bądź razie. I ten tutaj na mnie idzie chyba. P trzydzieści osiem. Spokojnie. Hellcat schodzi na Iła, dwójkę. Zobaczcie, on w ogóle nie, nie robi nic, żeby się obronić, ten Russian. No trudno, no. Tam walczy P trzydzieści osiem, walczy dzielnie z, z Jakiem, a ja sobie na niego zawrócę. A czemu nie? Skoro mam taką możliwość. A, podpalił mnie. No niestety. Podpalił mnie, ja mu uszkodziłem silnik, ale on mnie podpalił. Może zgaszę silnik, może mi się uda zgasić. Zgasiłem silnik. Chyba się nie uda nam. Będzie ciężko nam się zgasić. No niestety, nie udało się. Yy, w każdym bądź razie, jak widzicie, samolocik ma swoje wady i zalety. Nie jest yy, zawsze najprostszy. Ja postanowiłem <laughs> nie przedłużać odcinka i pójść, yy, o, i pójść yy, na łatwiznę, czyli po prostu, o, już po silniku jest, yy, czyli iść na czołówkę. Przy okazji uszkodziłem mu silnik, więc yy, myślę, że będzie drugi frag dla nas. Jeżeli ten silnik mu za jakiś tam czasie zgaśnie i nie będzie miał mocy. Zobaczymy, co się nam uda. I jeszcze chwilę możemy poszybować. I U dwa niewątpliwie jest mocnym samolotem, ale wiadomo... O, widzicie, zobaczcie. Ale wiadomo, nie jest on jakoś specjalnie, specjalnie dostosowany do walki z myśliwcami. Słuchajcie, on jest zwrotny, rzeczywiście jest pod tym względem dość ciekawą konstrukcją. Ma dość <laughs> dużą zwrotność jak na samolot szturmowy. Przyjemnie go się prowadzi. Naprawdę potrafi zrobić lekkie zamieszanie w szykach wroga, jeżeli jest w rękach doświadczonego pilota. Troszkę sobie tutaj odbijemy. Oj, bez podwozia jesteśmy. Chyba będzie brzoza. Chyba będzie brzoza. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Czy dotrwamy do końca bitwy, czy się rozbijemy? Na razie jest ok.
I to jest mała lekcja, zawsze jeżeli jesteście zestrzeleni i macie problem, znaczy zestrzeleni, jeżeli macie problem z jakimkolwiek elementem yy, steru wysokości, to starajcie się włączać klapy. Klapy na, yy, dokładniej na klapy na pozycji yy, bojowej, jakby powiedzieć, wzmagają waszą, pomagają waszej sile nośnej, czyli ją, yy, ona rośnie przez to. I w tym momencie samolot wam bije do góry. Taka mała dygresja, jeżeli chodzi właśnie o jak najdłużej się utrzymać w powietrzu. Czyli tak, zestrzelił mnie, podpalił, odpalił, ale nie dałem się zestrzelić, czyli jeszcze przeżyłem i tam sobie szybowałem. Nasz I spisał się naprawdę, naprawdę świetnie i polecam go każdemu z was. Słuchajcie, jest to yy, bardzo przyjemna maszynka drugiej ery, która może wam zapewnić solidne godziny porządnych wrażeń. My się widzimy oczywiście na kolejnym odcinku, z, tym razem z czołgów. Ja się z wami żegnam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Polowań z Bajtkiem. Hej, do zobaczyska, czołem.